Uszanowanko składam. Dzień dobry. No i co, wzięliśmy się za panele tutaj w tym domku na działce. Tu już część jest położona. Troszkę musiałem po brzegach skuć, bo poprzedni gospodarz w dobrej wierze, ale niestety dość niechlujnie narzucił tam trochę właśnie jakiegoś betonu czy innej tam zaprawy. Ja z kolei też daję ciała, bo powinienem był to teraz wypełnić jakąś pianką, no ale na to to jeszcze będzie czas, bo dystans od paneli do ściany jest, także będzie czas na spokojnie czymś to tam wypełnić. No tymczasem nawet elegancko się to kładzie, chociaż cimno tu jak w dupie murzyńskiej. <clears throat> No, podłoga siłą rzeczy nierówna, więc będą takie miejsca, gdzie będzie się czuło taki spadek czy jakieś wybrzuszenia, ale to nic. No słuchajcie, jak na parę groszy, żeby mieć ładniej na działce, to no też nie chodzi o to, żeby było idealnie pod linijkę, tylko żeby po prostu było cieplej i bardziej estetycznie, bo no niestety strasznie tutaj od tego betonu pizga w nocy, więc zawsze jakaś taka termoizolacja od dołu się przyda, jeśli to będzie ładna termoizolacja, no też w ogóle spoko. Także o. Tutaj wygląda to tak. Podczepiliśmy się tutaj pod akumulatory, także sobie o, docinam wyżynareczką te panele. Jest cycuś picuś. Tutaj dzisiaj był wypadek, bo mi się zrobiło w tym inwerterze zwarcie, także no będę chyba musiał kupić nowy niestety, bo poszedł dym, poszły iskry. No i <clears throat> szczęśliwie jeszcze z akumulatora możemy pociągnąć i sobie właśnie tą wyżynarkę używać, ale już z panela nam nie ładuje. Nawet odłączyłem kable, po prostu coś się tam strasznie pochrzaniło. Ach, no życie, życie. Dobra. No to co, to biorę się dalej za robotę. Jeszcze wam pokażemy, jak to będzie wyglądało na koniec oczywiście, tudzież w trakcie pracy. Tu, gdzie będzie stało łóżko, no to wziąłem takie lepsze podkłady właśnie z tą termoizolacją, a tutaj, gdzie się po prostu chodzi, no to jest taka o, zwykła, jeszcze tam chyba gdzieś u kogoś panele kiedyś kładłem i zostało mi właśnie taką zwykłą, najtańszą podkładkę, ale tutaj to wystarczy. No dobra, dobra, działamy dalej. No i dobra, patrzcie. Taki jest efekt końcowy. Czuć nierówności, jak się idzie czuć, tak? Ale jakbym miał to gazetami czy czymś innym wypełniać, a wiecie, to bym tu ugrzązł na tydzień chyba. Zresztą Chodzi przede wszystkim o efekt wizualny i tak jak mówiłem, żeby było po prostu cieplej. No proszę, jak ładnie. Wszystkie równo zbite. No, z tymi ścianami troszkę ciężko było wymierzyć, ale co tam. Zresztą wiecie, my w tym domku generalnie to nie bywamy, tak? Jak tu przyjedziemy na działkę, to tu wchodzimy, zostawiamy rzeczy, coś tam, po coś wchodzimy, ale tu się raczej schodzi, wiecie, wieczorem na sen. No to też człowiek nigdzie tu nie łazi, tylko do łóżka i już. Także zobaczymy, zaraz to umeblujemy, wniesiemy wszystkie te rzeczy. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No dobra. I zaczyna się to powoli towarować. Małżonka towaruje. O, tu już na naczynia, czyli ta szafka zostaje jak była. Tutaj taki aneksik kuchenny będzie. Zobaczcie, lodóweczka jest, tutaj będzie czajnik, to wszystko co było. Tutaj rozkładane łóżeczko, stoliczek. O, przesunęliśmy tą szafkę. Inwerter i akumulatory wylecą tam do składzika narzędziowego. Ale zobaczcie, już się robi coraz, coraz bardziej tak, no, przyjemnie, przytulnie. Troszkę, o, to światełko poprawimy, bo musieliśmy zmienić. Ale to się jeszcze pomyśli, jak tutaj to oświetlenie zrobić. Tutaj też sobie, zobaczcie, poporządkowałem, o, znaczy zacząłem porządkować. Jest jakaś nowa półeczka, jedna, druga. Także część tych rzeczy pójdzie na ścianę. Tam się docelowo wybije przejście, tam jest taka komórka, też trzeba będzie zrobić wylewkę, to będzie tam bardziej takie techniczne pomieszczenie. No tutaj także nie ma potrzeby tych paneli kłaść, bo tutaj wiecie, jak te maszyny ogrodowe, to szkoda, że się poniszczyło. Tu jeszcze może jakoś przy tym progu wykończę tak troszkę ładniej. No i co? I patrzcie, robi się no całkiem tak przytulnie. Dobra, zobaczymy, jak będzie dalej. No i tak, jest godzina 16 za chwilę. Małżonka przyjechała o 10, od razu się wzięliśmy za wynoszenie stąd wszystkich mebli, wszystkich sprzętów, wszystkich rupieci. No ile nam to z godzinkę zajęło. Potem jeszcze musiałem podkuć tu, gdzie było nawalone tego cementu, betonu. No to też tak godzinkę, może nie całą. No i co, 2 godziny kładzenia paneli. No bo troszkę było kombinatoryki. No i mamy to. Tak, jeszcze co trzeba jakoś tak zgrabnie tam powykończać. Przy brzegach coś się wymyśli. Ale powiem wam, że jest od razu Całkiem, całkiem fajnie. Za te dwie stówki, tak, bo chyba jakieś tam trzy paczki najtańszych paneli wzięliśmy. Został jeden panel i jakiś taki skrawek 20 cm, także na styk. No to za te dwie stówki, no i podkłady, te lepsze, no to one nawet kosztowały tak dosyć sporo. Te stare zielone to miałem po jakiejś tam robocie. No to powiem wam, że za dwie stówki fajny efekt, żeby sobie no było tak przyjemniej, tak, żeby nie ciągnęło. To nawet, o kurde, ale brudną stopę mam aż. Fu, aż wstyd na nowych panelach kłaść, ale nie, jest naprawdę przyjemnie. Dużo przyjemniej niż na chropowatym, zimnym betonie. Także zobaczę, jak tu będę nocował. Czy to też będzie tak znowu troszkę mniej ciągnęło od tej podłogi. No i wizualnie też jest, powiem wam, że dużo przyjemniej. O. To z daleka jakby rozmazać, nie widać wykończenia, to nawet tak swojsko. No dobra, to tyle, taka robótka na dzisiaj. Wyżynareczka się świetnie sprawiła. Do tego na warunki działkowe, to ja wam powiem, ona ma 350 watów. No to z akumulatora po przetwornicy bez większego problemu to leci. No, także cykuś pykuś i było zrobione. No dobra, to by było na tyle. To by było na tyle, co chciałem pokazać. Trzymajcie się wszyscy, pozdrawiam serdecznie i na razie, cześć.